Cześć, witam wszystkich. Jak zawsze ciekawe rzeczy z AliExpress. Linki do wszystkich z nich jak zawsze znajdują się w opisie. W takim razie zaczynajmy. Sprzątanie często bywa nie tylko długotrwałe, ale także bardzo męczące, zwłaszcza jeśli musimy usuwać brud ze wszelkich zakamarków. Ta elektryczna szczoteczka rozwiąże wiele problemów związanych z tą czynnością. Jest to ultranowoczesne rozwiązanie, które nadaje się zarówno do czyszczenia otwartych, jak i bardzo niedostępnych przestrzeni. Szczotka zasilana jest przez silnik elektryczny, do którego działania potrzebne są 4 baterie. Oczywiście w zestawie znajdziecie również kilka rodzajów końcówek. Przed Wami platforma wibracyjna, która znacznie urozmaici zestaw wykonywanych przez Was ćwiczeń. Powoduje ona wibrowanie ciała, co z kolei wymusza skurcze mięśni, które chcą zapobiec temu procesowi. Efekt wibracji wywoływany jest przez urządzenie, a przeciwdziałanie temu efektowi to zadanie dla Twoich mięśni. Jest to naturalny odruch, więc nie będziesz miał problemów z poprawnym wykonywaniem ćwiczeń. Częstotliwość wibracji można regulować w przedziale od 20 do 60 Hz, więc Twoje mięśnie kurczą się z identyczną częstotliwością. W obiektywie praktycznie każdego aparatu fotograficznego znajduje się interesujący element zwany przysłoną, która na przemian otwiera się i zamyka w celu dostosowania ilości światła docierającego do matrycy urządzenia. Jeśli chciałbyś dokładniej prześledzić działanie tej części, z pomocą przychodzą producenci tego gadżetu. Urządzenie sprawdzi się również podczas rysowania okręgów o różnej średnicy na papierze. Wystarczy, że przesuniesz jedną część gadżetu względem drugiej, a wielkość otworu ulegnie zmianie. Docyke to nazwa zestawu do samodzielnego montażu, który zawiera elementy pozwalające na zbudowanie skutera, roweru, samochodziku, go-kartu i wielu innych konstrukcji. Warto podkreślić, że nie jest to mikroskopijnych rozmiarów zabawka, ale w pełni funkcjonalny środek transportu, którym dotrzesz tam, gdzie tylko chcesz. Nie musisz posiadać własnego warsztatu z mnóstwem części, gdyż wszystko co potrzebne znajduje się w zestawie. Profile aluminiowe, plastikowe łączniki, śruby, nakrętki, niezbędne narzędzia oraz wiele więcej. Jeśli światła w Twoim samochodzie nie oświetlają drogi tak, jakbyś tego oczekiwał, to z pomocą przychodzi pasek LED. Ten improwizowany reflektor daje tak mocne światło, że z odrobiną szczęścia dostrzeżesz mrówkę wspinającą się w ciemnościach po pobliskim drzewie. Kierunek padającej wiązki światła można regulować, aby nie utrudnić jazdy innym kierowcom. Z takim sprzętem nawet najciemniejsze zakątki nie będą Ci straszne. A oto gadżet, o którego istnieniu pewnie nie miałeś pojęcia, a mianowicie temperówka do warzyw. Jest to po prostu kilkukrotnie powiększona wersja przedmiotu znanego ze szkolnej ławki. Zasada działania jest prosta. Wbijasz warzywo w temperówkę, wyostrzasz je, a w zamian otrzymujesz skrawki o ciekawych kształtach, które możesz używać na przykład do dekoracji potraw. Oczywiście jest to tylko jedno z zastosowań, ostateczny wybór należy wyłącznie do Ciebie.
Nie ma chyba domorosłego majsterkowicza, który nie spotkałby się z sytuacją, w której potrzebowałby kupić śrubę do wymiany, jednak miał problem z ustaleniem kształtu i rozmiaru oryginalnego gwintu. To niewielkie urządzenie zostało zaprojektowane właśnie po to, by określać nominalny rozmiar zarówno gwintów metrycznych, jak i calowych. Co więcej, tego gadżetu możemy użyć nie tylko do mierzenia gwintów zewnętrznych, ale także wewnętrznych, o ile oczywiście damy radę przyłożyć do nich płytkę. Biorąc pod uwagę niewielki koszt tego wynalazku, z pewnością warto rozważyć jego zakup. To przenośne szkło powiększające działa jak reszta tego typu wynalazków, jednak jego rozmiar jest o wiele większy od standardowych modeli. Co więcej, nie musisz nawet trzymać go w dłoniach, możesz zamocować je na specjalnym uchwycie, który pozwoli Ci na używanie dwóch rąk podczas pracy. Po prostu umieść gadżet nad przedmiotem i ciesz się z otrzymanego efektu. Istnieje wiele sposobów, aby poradzić sobie z trawą i chwastami zalegającymi w szczelinach między płytami chodnikowymi czy kostką, ale chyba najskuteczniejsze będzie po prostu ich spalenie. To urządzenie wyzwala falę ciepła o temperaturze około 600 stopni Celsjusza, więc chwasty nie mają żadnych szans na przetrwanie. Wystarczy, że przyłożysz dyszę w odległości centymetra od rośliny i przytrzymasz ją w tej pozycji przez około 15 sekund. Gorące powietrze spali nie tylko zewnętrzną część chwasta, ale także korzeń, co uniemożliwi jej ponowny wzrost. To już 4 lata, odkąd powstało pierwsze tego typu urządzenie, które pozwala zamieniać zwykły papierowy samolocik w zdalnie sterowanego drona. Ten uniwersalny sterownik z silnikiem możesz przyczepić do dowolnego kawałka papieru, a następnie sterować nim za pomocą własnego smartfona. Jest to już czwarta wersja tego modelu i jest ona znacznie wydajniejsza i inteligentniejsza od poprzedników. Oprócz tego, że konstrukcja lepiej wytrzymuje podmuchy wiatru, to dodatkowo została wyposażona w dwa dodatkowe czujniki: żyroskop oraz akcelerometr. Co więcej, dodano również funkcję autopilota, co pozwala na zapętlenie dowolnego ruchu samolotu. Xiaomi po raz kolejny. Tym razem możemy zagłębić się w świat wirtualnej rzeczywistości dzięki temu unikatowemu kontrolerowi od chińskiego producenta. Pewnie wielu z Was odgadło, że wystarczy przyłożyć go do smartfona i obsługiwać jak prawdziwy łuk. W aplikacji dostępnych jest 9 różnych gier, a w każdej z nich musisz strzelać do poruszających się celów. Gdy granie nie będzie sprawiało Ci już przyjemności, zawsze możesz trochę zmodyfikować ten gadżet i przerobić go na prawdziwą broń. Ten przenośny, kompaktowy kompresor powietrza jest w stanie wydmuchać wszystkie okruchy z klawiatury lub oczyścić dawno niesprzątaną szafkę z warstwy kurzu. Obsługa jest bardzo intuicyjna, wystarczy nacisnąć przycisk i gotowe. Wewnątrz urządzenia znajduje się bardzo mocny silnik o mocy 33 tysięcy obrotów na minutę, co gwarantuje prędkość wydmuchiwanego powietrza porównywalną z prędkością wiatru podczas burzy. Producent mówi, że jest to 28 metrów na sekundę, więc nawet najmniejsze pyłki nie mają szans. Problemem jest dosyć wysoka cena.
Pamiętacie może zabawkę w kształcie pudełka, po otwarciu której z wnętrza wyłaniał się przerażający klaun? Cóż, czasy się zmieniają, a wraz z nimi także zabawki. Teraz jest to miniaturowa muszla klozetowa z niespodzianką. Gdy tylko ktoś ciekawski otworzy klapę, jego oczom ukaże się brązowa kupa strzelająca strumieniem wody. Można zastosować również inne płyny, producent zaleca sok jabłkowy albo coś w podobnym kolorze, aby efekt był jeszcze bardziej realistyczny. A może chciałbyś urozmaicić codzienną jazdę rowerem? Ta kolorowa kaczka z kaskiem oraz niewielkim śmigłem będzie świetnym dodatkiem do twojej kierownicy. Niecodzienny wygląd rozweseli nie tylko ciebie, ale także najbardziej ponurych przechodniów, a wbudowane oświetlenie zapewni ci dodatkowe bezpieczeństwo podczas nocnych jazd. Kaczka pełni również funkcję zwykłego klaksonu. Tylko nie myśl, że ta urocza zabawka przeznaczona jest wyłącznie dla dzieci. Wyjątkowo przydatne urządzenie jest połączeniem bransoletki fitness łączącej w sobie funkcje wielu inteligentnych zegarków z bezprzewodowymi słuchawkami. Oprócz standardowych funkcji w gadżet wbudowane zostały namagnesowane otwory, które bezpiecznie możemy włożyć małe słuchawki dokanałowe i ładować je równolegle z samym urządzeniem. Sam zegarek możemy bez problemu kontrolować dzięki dedykowanej aplikacji na smartfona. Ta bardzo łatwa w użyciu, kompaktowa szczotka obrotowa nadaje się zarówno do profilaktycznego czyszczenia komina, jak i dokładnego usuwania zalegającego popiołu. Jest to długa tuba o odpowiednio dopasowanej elastyczności, która zakończona jest plastikowym pokrętłem. Całość dopełnia specjalna złączka, która pozwala połączyć wszystko w całość z wiertarką czy wkrętarką. Podczas obrotu pręty z dużą prędkością obijają ściany przewodu kominowego, co pozwala na jego wyczyszczenie bez zbędnego wysiłku. To urządzenie elektryczne służy do wykonywania dwóch podstawowych operacji z kostką Rubika: mieszania oraz układania. Kilka osób mogło natknąć się na zbiórkę pieniędzy organizowaną przez producenta tego urządzenia, która pozwoliła mu wypuścić produkt na rynek. Początkowy projekt był wykonywany w domowych warunkach i niezbyt dopracowany, jednak aktualna wersja to w pełni licencjonowany gadżet. Możesz pomieszać swoją kostkę w dowolny sposób, jednak po umieszczeniu jej we wnętrzu robota zostanie ona ułożona w mgnieniu oka, sekundy po uruchomieniu urządzenia za pomocą smartfona. Producenci słuchawek najpierw sukcesywnie zastępowali modele z przewodami tymi bezprzewodowymi, po to, by teraz produkować do nich specjalne uchwyty. Jeżeli boisz się zgubienia swojego egzemplarza bezprzewodowych słuchawek, możesz zaopatrzyć się w ten silikonowy drucik, który łączy je ze sobą i zapobiega nieoczekiwanemu wypadnięciu z uszu. Niektórzy użytkownicy podkreślają jednak, że taki wynalazek raczej podważa całą ideę bezprzewodowych słuchawek. Jeśli ktoś myślał jednak o takim rozwiązaniu, to teraz ma je na wyciągnięcie ręki.
Przed Wami w pełni automatyczna, bezprzewodowa lampa LED, która zapobiega niepożądanemu potknięciu się o przeszkody rozsiane po Twoim mieszkaniu. W urządzenie wbudowany został czujnik ruchu oraz dwa tryby działania. W pierwszym z nich lampa uruchamia się o każdej porze dnia w momencie, gdy czujnik zarejestruje jakikolwiek ruch. Drugi tryb działania, podobnie z tą różnicą, że urządzenie uruchamia się tylko wtedy, gdy w pomieszczeniu panuje ciemność. Nawet jeśli czujnik wykryje ruch w ciągu dnia, lampa pozostaje w stanie uśpienia. Kolejny przedmiot z kategorii połączmy coś dobrze znanego i zwyczajnego z nowoczesną technologią. Jest to czapka z ekranem LED. Nad daszkiem możemy zauważyć wbudowany pikselowy wyświetlacz, który obsługuje się za pomocą dedykowanej aplikacji na smartfony. Oprócz wyświetlania tekstu możemy również wybrać jedną z wielu dostępnych animacji, która z pewnością w ciekawy sposób urozmaici wygląd naszej czapki. A oto gadżet dla wszystkich, których nudzą standardowe głośniki Bluetooth. Divoom Ditoo nie tylko posiada oryginalny wygląd, ale także zawiera kilka dodatkowych funkcji. Oprócz zwykłego odtwarzania wysokiej jakości dźwięku, może on służyć jako budzik, kalendarz, pikselowa tablica do rysowania czy urządzenie do gry w stare produkcje takie jak Tetris. Gadżet ten może także wyświetlać powiadomienia z portali społecznościowych i na tym nie koniec. Funkcji jest tak wiele, że ciężko opisać je wszystkie, dlatego powinieneś wypróbować je sam. Ten dziwaczny gadżet to pułapka na niedźwiedzie, której co prawda nie możesz użyć w lesie, jednak z powodzeniem możesz ją nosić razem ze swoimi kluczami. Nie jest to tylko dekoracja, ale prawdziwe, funkcjonalne urządzenie, dlatego lepiej trzymać je z dala od miniaturowych niedźwiedzi. Aby przetestować moc tej pułapki, polecam użyć zwyczajnej parówki. Nie zaleca się wkładania własnych palców, gdyż skończy się to nieuniknioną wizytą w szpitalu. Producenci tego przedmiotu przygotowali coś specjalnego dla wszystkich fanów gry PUBG, co na dodatek jest bardzo przydatnym akcesorium w prawdziwym życiu. Co powiecie na trzypoziomowy survivalowy plecak? W grze tego typu plecak ma ogromną pojemność, jednak ta kopia nie ustępuje mu zbytnio w tym aspekcie. Dodatkowo znajdziesz tutaj adapter do powerbanka, którego port wyprowadzany jest na zewnątrz, abyś wygodnie mógł podłączyć swój telefon. To nie wszystko. Po kliknięciu w link w opisie znajdziesz całą masę innych przedmiotów związanych z PUBG. Nie zwlekaj, prawdziwy fan nie może przegapić takiej okazji. To już niestety koniec tego filmu. Jeśli był dla Ciebie choć trochę interesujący, zostaw lajka oraz komentarz. Jeśli chcesz co jakiś czas otrzymać powiadomienie o naszych najnowszych filmach, to zasubskrybuj kanał, dodatkowo klikając w dzwoneczek. Na dzisiaj to tyle, dzięki za oglądanie i do usłyszenia.